To jest Zlot BMW Białystok, który odbył się 22 września 2004 roku. Na wydarzeniu można było obejrzeć ponad 200-250 aut.
To już jest taka, powiedzmy, rodzina tak naprawdę, nie?
No my we dwie jesteśmy od samego początku i gdzieś tam jak spotykało się 20 aut, to od tamtego momentu to już rodzina taka.
No tak. My zaczynaliśmy od 8, a teraz w tym momencie to jest 200, więc to już jest duża rodzina.
Tutaj społeczność jest bardzo otwarta, bardzo miła, pomocna.
E46 Coupe i od tego się zaczęła miłość. W wieku 18 lat pierwszą BMK kupiłem, co rodzice nawet nie chcieli mi pozwolić na tą BMK. Sam kupiłem za własne pieniądze i do tej pory się tak ciągnie.
Przyjeżdżają tutaj ludzie przede wszystkim z Białegostoku, tak? Ale nie brakuje też aut z Moniek, z Łomży, z Kolna, z Wysokiego Mazowiecka, z Węgrowa, z Warszawy.
Zaczęło się to od takiego małego dzieciaczka, jak tata zabierał mnie do garażu na zasadzie przynieś, podaj, pozamiataj, daj śrubokręt, daj jakiś tam kluczyk, śrubkę przykręć i po prostu mi to zostało. Jestem tutaj drugi raz, niektórzy znajomi pierwszy raz, podoba się jak najbardziej.
Jest bardzo dużo aut, no jakby rekord, jak na razie rekord. Aby było coraz lepiej, jakby będziemy się coraz bardziej rozwijać.
Ogień na tłoki!